Hejka kochani, hejka. Widzicie to? Ja też to widzę. Skoro przyszła paczka do mnie z Sinsaya, no więc pokażę Wam, żeby nie leżała. No to jak jesteście ciekawi, co się znajduje tutaj, już Wam mogę tylko powiedzieć i zdradzić, że jest tutaj coś. Czy jest to na miniaturce? Nie wiem. Może jest, nie wiem, to Wy widzicie, ja jeszcze nie wiem, bo ja to wiecie na koniec tej miniaturki. Jest tutaj coś y, wielkanocnego, na co, co jestem bardzo, czego jestem bardzo ciekawa, no więc kto lubi hole moje, czy ogólnie z Sinsaya, to ja Was mogę dzisiaj zaprosić na haul. No więc otwieramy. Dzisiaj sobie tutaj usiadłam, nie będę stać. Jeśli coś będzie dla mnie, to zrobimy, mierzymy. Ale ja nie pamiętam, czy tutaj jest coś dla mnie, bo wiecie, paczki różnie przychodzą, wiecie, w różnych terminach. Nie jak mają coś na magazynie, to przychodzi szybciej, jeśli czegoś nie mają, no to trzeba troszeczkę poczekać. Jeśli będą dostępne linki, to zostawię Wam na dole w opisie standardowo. Dobra, zaczynamy. Uwielbiam hole. Tutaj jest też coś dla dzieci, głównie chyba pod dzieci. Zresztą jest to coś dla Nikoli. Jak będzie za dużo, nie będę płakać, bo mówię, jak to będzie. Bardzo fajna. Uuu, jaki gruby jeans. Jaki gruby, porządny jeans. Spójrzcie, widzicie? Gruby, sztywny jeans. I mamy tutaj spodenko, spódniczkę. Jak widać, spodenki z tyłu, tak wygląda, a z przodu na zakładkę jest to yy, spódniczka, a tutaj są spodenki, czyli wiecie, dwa w jednym, są to z wysokim stanem na guzik. Ładne to jest, no to jest ładne. Wzięłam na sto pięćdziesiąt osiem, ceny gdzieś mam w rogu, aktualne będą wyskakiwać i z tyłu na takie za, za zakładki. Bardzo ładne, bardzo ładne. Sama chętnie bym takie sobie e, zakupiła. No dobra, to później będzie. Coś tutaj z sekcji do domu jest. Teraz coś dla młodego. Dżinsy takie. Okej. Nie, to nie jest coś dla młodego, to jest coś dla mnie. To mi się bardzo spodobało. Czytałam opinię, że jest bardzo krótkie. M K została wykupiona, więc stwierdziłam, dobra, zaryzykuję, zamówię sobie S-kę. Mam nadzieję, że będzie dobra, na koniec sobie przymierzymy. Mamy tutaj jeansową spódniczkę na zakładkę, mini spódniczkę. Czy ona ma, ma tutaj zamek? No nie ma tu żadnej gumki, więc mam nadzieję, że wcisnę się w nią, bo to wiecie, jest rozmiar trzydzieści sześć. Yy, miałam trzydzieści osiem, ale nie zdążyłam zamówić i zostało wykupione. Będziemy zaraz mierzyć. Dobra. Dalej mamy tutaj sto sześćdziesiąt cztery, już taką trochę na wyrost wzięłam koszulkę dla Nikoli, różowy prążek, ładna, bo te koszulki są takie troszeczkę krótsze. To jest taki cukierkowy, pudrowy róż z falbankami dwoma, bardzo taka delikatna dziewczęca, bez żadnych wzorków, będzie pasować właśnie czy nawet do tych spodenek, czy Do wszystkiego. Bardzo ładna. No więc to na pewno też od razu zostaje. Ja się nie sugeruję latami, dlatego że każde dziecko jest inne. To jest dla trzynastoletniego dziecka. Dziewczynki moje, moja córka ma dziesięć lat i myślę, że to będzie w sam raz, wiecie. I dodatkowo powiem Wam, że to jest takie dość elastyczne. Ładna, ładna bluzeczka. Kolejną rzeczą, skoro tu idziemy, to mamy dwupak. Wiecie, że dwupak naprawdę mega się opłaca zamawiać. Ja lubię te ubrania, powiem Wam, jakość naprawdę jest, jest dobra. Zamówiłam dwie koszulki dla młodego, rozmiar sto dwadzieścia dwa, również tak troszeczkę na wyrost, ale przydadzą się. Jedna jest niebieska z dinozaurem, a druga, która mi się właśnie bardziej spodobała, jest to taka szaro-beżowa w takie dinozaury, jak widzicie. Ładne, niebiesko-zielone. No, bardzo ładne. Bardzo ładne koszulki, no naprawdę dwupaki, wielopaki to jest coś, co się najbardziej opłaca. Teraz mam tutaj coś yy, znowu dla młodego i widziałam, że weszły z tej samej serii koszulki i spodnie w nowościach są, no więc chyba będę chciała zrobić z tego komplet, żeby był. No. O, jakie ładne Chicago. Koszulkę chyba już mamy czerwoną i mamy tutaj bluzę bez kaptura, czerwoną. Z, to jest taka nie naprasowanka, tylko widzicie, takie, taka guma jakby, no, z kangurowaną taką kieszonką, z miśkiem w środku, uuu, cieplutko, cieplutko, bez kaptura. No, jakoś powiem Wam, że ja lubię te najbardziej bluzy bez kaptura, jeśli chodzi o niego, ewentualnie z kapturem, ale to wtedy tylko tak bardziej na podwórko, bo tak w domu mam wrażenie, że ten kaptur coś tam przeszkadza i, i jakoś tak, wiecie, no nie wiem, no wolę takie zwykłe. Kolejny dwupak nadszedł. Ha, spodenki dresowe. Trzeba powoli się zaopatrzać. Bardzo ładny miętowy kolor z kieszeniami, całe gładkie, drugie niebieskie, z lampasem białym i z jakimś napisem, więc yy, też taki dobry materiał, grubszy. No mam nadzieję, że będą yy, jasne są, ale no spodobały mi się. Kurczę, garderoba nie może być cała czarna, ja lubię kolory. No więc taki ładny y, zestaw miętowy. sto szesnaście mm, rozmiar. I może przyspieszmy. Kolejną rzeczą, dwupak, jest to dres. Tak? Błękitny wzięłam dres? O, tutaj dużo błękitnego. Dres dla małego. Rozmiar sto szesnaście.
Czekajcie, oderwę to od razu, żeby mi to się nie zapodziało, nawet podczas prania, wiecie. Błękitny, jasny, taki błękitny, bardziej błękitny, był u Was taki bardziej w szary wpada, z takim przeszytym tutaj trójkątem, zwykłe różne kolory były. Mi się akurat ten spodobał, taki dość duży się wydaje, hu, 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 sto szesnaście, jakieś takie sporowe. Cienki materiał, taki dresowy, ale z puszkiem, ale z puszkiem, z kieszeniami, bez żadnych napisów, nadruków, yy, gładki cały. Tak właśnie chciałam, żeby był gładki, z takim tutaj trójkątem, przyszyciem. Bardzo ładne, ale jakiś taki, to sto szesnaście jakieś większe wypada. O, coś na lato, ale czarne wzięłam. Wzięłam czapkę i z doświadczenia od razu mówię, dlaczego czarna, bo w zeszłym roku ja nie nadążałam ją prać. Po prostu jedno wyjście i od razu tutaj, wiecie. Czapkę z Marvela. Mm. Z daszkiem, nie wiedziałam za bardzo, jak to wybrać, bo tam rozmiar był S, M i L. Czarna, Marvel. Jakieś to są bajki, nie wiem, o co chodzi. I to nie jest wyszyte, to jest taka jakby też guma. Jak widzicie, taka odstająca trzy D. No i tutaj mamy chyba Marvel, to chyba te bajki, które podchodzą pod to. Nie wiem, jak to tam jest. Coś jasnego. Zaraz zobaczymy. I coś przyjemnego do tego trochę przesunę. Tak, są to śmietankowe spodnie z takim przeszyciem na dole, wzdłuż nogawki, z szeroką nogawką, z takiego materiału dresowego, ale yy, patrzę, bo chyba deszcz będzie padał, ale taki cienki, fajne. Rozmiar sto pięćdziesiąt dwa, bo stwierdziłam, że będą może ładne, fajne, z tym takim przeszyciem, że będą może za długie. Zobaczymy, jak przyjedzie. Bardzo ładne, chociaż no, taki jasny kolor. No mam nadzieję, że jak będzie dobry, że trochę w nim pochodzi, bo ładne, bardzo ładne. Dobrze, idziemy tutaj dalej, bo naprawdę to długo u mnie trwa. Spodnie z jakimś takim malunkiem. Okej, tutaj już są sto pięćdziesiąt osiem, spodnie jeansowe Szwedy, typu Szwedy, z sercami namalowanymi. Tak, są tutaj serca, zobaczcie, jakieś tutaj z tyłu e, napisy. Ładne, bardzo mi się spodobały. O, i na dole mają kwiatek i motylek. Jak wejdziecie, to na pewno y, zobaczycie w spodniach. Pokazują się jako pierwsze i nawet jako proponowane. Dobrze namalowane, nie powinno się spierać, ani tak, wiecie, pękać ten, ten, te, te części namalowane. I tutaj mamy kwiatka takiego. No myślę, że na pewno jej się spodobają, na pewno. No dobrze, więc takie spodnie. Coś bardziej dresowego i coś bardziej jeansowego. No wiecie, teraz taki styl, tak chodzą. I coś ostatniego. O, coś Gumeczką związane, no właśnie, spodnie jeansowe dla młodego, on nie ma żadnych. Kupiłam kiedyś, noga mu nie weszła. No więc stwierdziłam, że może takie bardziej yy, niby jeans, taki bardziej luźniejszy. Rozmiar sto dziesięć wzięłam. Tak bardziej na teraz chodziło mi, czemu to tak związane gumką. Okej. Chyba w sensie joggery luźne. Okej. Takie gładkie, zwykłe z przeszyciami. Do kosza, do kosza wyrzuć, tak. No dobra, ale taki jeans nieelastyczny bym powiedziała. Myślałam, że to będzie taki bardziej z tych jeansów takich bardziej elastycznych. No taką tutaj. Ojej, czego tam szukasz? No dobra, okej. Myślę, że będą okej dla niego. I to wszystko, jeśli chodzi o dzieci? Nie, jeszcze nie. Jeszcze mam tutaj dwupak, proszę naklejkę, pomocnik przyszedł, przykleimy. To było z wyprzedaży, naprawdę grosiki, kosztowało chyba za te dwie bluzki, zapłaciłam, nie wiem, z osiem złotych. Eee, takie, co to jest? Misie, misie w czapeczce, taka pomarańczowa, nie pomarańczowa, żółta, sto szesnaście, też takie cienkie wzięłam. I mm, misio taki. Czapkę zobaczyłeś? Okej, bardzo ładna. O, ta jest ładna. E, telefon przeszkodził mi i tutaj mam y, ostatnio już taką bluzeczkę, chyba ostatnio, nie wiem, czy widzę, coś jest. Mamy tutaj taką bardziej y, podelegancką, coś takiego bardziej bez misiaków i jakichś takich obrazków. I wzięłam, z tej samej serii mamy na sto szesnaście czarną mamy i wzięłam teraz beżową. One są piękne, ślicznie leżą z guziczkami imitującymi drewno, kieszonka, taki cieniutki materiał. Bardzo ładna. I myślę, że będzie fajnie wyglądała właśnie do takich bardziej może eleganckich spodni, czy chociażby do tych y, jeansów, które mamy. I to tyle, jeśli chodzi o ubrania, czyli dla mnie jest tylko spódniczka, a teraz przejdźmy do sekcji domowej. No więc zamówiłam dwie poszewki. O, tutaj coś jeszcze jest. A, wiem co tam jest, dobra, dwie poszewki. Dwie czarne poszewki e, z złotym nadrukiem. A na tym, na tym złotym nadruku mamy, yy, to jest mucha, pszczoła. Bardzo lubię te poszewki, dlatego że zobaczcie, one są welurowe z jednej strony. Ukryty mamy zamek, nawet nie widzę go, gdzieś tutaj jest ukryty. Jest tutaj ukryty, no bo nawet go wyczuwam. Zobaczcie, z jednej strony chyba zadychę. Cenę tutaj gdzieś się pokażę. I z drugiej strony, i tutaj mamy złotą pszczołę. Chyba tak? Pszczoła? No to nie jest mucha. No śliczna. Strasznie mi się spodobało, dlatego stwierdziłam, że mówię, nie no, muszę zamówić razy tu. Śliczna.
Taka do jakichś kolorowych poduszek w kwiaty, bo pszczółki kojarzą mi się właśnie z okresem letnim, mimo że na czarnym tle przynajmniej lepiej ją widać. Dobra, tutaj mam jeszcze jedno zawiniątko w papierku, a mam tutaj okulary dla Nikoli przeciwsłoneczne, bo miała jedne, ale no gdzieś się zagubiły i nie mamy, i ona ostatnio tutaj mi mówiła, że nie ma okularów, dlatego stwierdziłam, że dobrze, zamówię Ci y, okulary. Takie okulary, jak widzicie, kwadratowe. W sumie ja sama mogłabym w tym chodzić, ale ja wolę większe. No, nie da rady otworzyć? No więc takie okulary i teraz już ostatnia rzecz, którą miałam, usunęłam, miałam, usunęłam, wszystko pusto. Sekcja wielkanocna, moi drodzy, jaki tu się bałagan. Nie jest potłuczone? Mam nadzieję, że potłuczone. I to na drobny mak. Nie. No nie wierzę, jest potłuczone. Kurczę. A zamówiłam sobie takie cieniutkie szkło. Czekajcie, jak to otworzyć. O, ale sypie się. Kurde. Takie... O, cholera. To jest takie jajko z uszami z takiego cienkiego, przezroczystego szkła. Ale no słych, o, widać nawet już drobinki szkła. O, jak szkło to trzeba delikatnie. Wszędzie jest szkło. No nawet źle otworzyłam. A i co z tego, że źle otworzyłam? A może jest całe? Nie, no nie jest całe, bo szkło lata. Już mi tu wyleciało szkło, poczekajcie. To coś tutaj poszło. O. Jest potłuczone. Ajajaj. Aha, no nie. No. Widzicie? Takie cienkie szkło. Okej, no to co? I do tego była przykrywka w kształcie uszy. Wielkanocna. Ja miałam zamiar, dobra, bo mi się szkło wszędzie sypie. Miałam zamiar włożyć tam jajeczka wielkanocne, czekoladki, żeby to sobie stało na tacy. Dobra, chowam to, bo tu szkło wszędzie jest, więc to idzie do reklamacji. Nie będę wam tego pokazywać, ani linkować, bo bez sensu. Dobra, przebieram się, wkładam. Znaczy już na, na spodnie włożę, na leginsy włożę tą spódniczkę i oby była dobra, trzymajcie kciuki. Czekajcie. Koszulka to nie jest dla wszystkich, bo to nie wszystkim się może podobać. Niestety jest dla mnie e, za mała. No to e, w takim razie potrzebuję rozmiar e, M.
Ciekawe, czy stacjonarnie one są, bo chętnie bym sobie je zamieniła. Dobrze, że metki nie oderwałam. No właśnie M-kę mi wykupili i tak zaryzykowałam z tą S-ką, z Diamią, żeby tutaj nie szarpać się z nią, ale bardzo ładna, bardzo, bardzo ładna. No cóż, ląduje do zwrotu, tym bardziej, że wiecie, no już tam to się pcham, to jest potłuczone, no to i no to nie będę tego trzymać, po prostu ja nie chcę trzymać czegoś, co zostało zniszczone i przewożone do mnie, przewiezione do mnie. No trudno, no po prostu co zrobić? Po prostu. No więc cóż, ląduję do zamiany i to tyle, jeśli chodzi o haul Sinsaya. Jak się Wam podobało, zostawcie łapkę. Do zobaczenia. Pa, pa, sprzątam.